W książce znajduje się gro wierszy wywołanych przez jeden konkretny bodziec. Wśród nich znajdują się latarniany odblask na masce samochodu, który przypomniał mi gwiazdę odbitą w tafli wody. To z wiersza Śniegocin. Lektura Blanchota w krytyce politycznej, z wiersza Hiperkomunikacja. Akt niezgody na politykę mieszkaniową wyrażony zdjęciem liści z palmy przez Joannę Rajkowską. Tu wiersz Gramy w koszu narodowym. Spacer tamką do nieistniejącej już jadłodajni filozoficznej, hashtag chodzę po Wiśle. Kobieta czytająca artykuł w autobusie, linia siedemset dwadzieścia trzy. Inna kobieta, która rozegrała przede mną erotyczny performance w metrze. Tutaj wiersz Kabaty magiczne. Rozpad wieloletniej przyjaźni, Heart Shape Xbox, a także miłości, szklarenka na kółkach, powroty. Sąsiedzki wojeryzm, po drugie wyjdź. Sen, w którym poczułem niemal fizyczny głód.